Witajcie, Caravan Salon, kolejny dzień, stoisko Bürstnera i mamy stand, stoisko, gdzie prezentowany jest koncept, koncept przyczepy. Jak się przyczepa nazywa? Mamy już Talis.
Talis. Naz- nazwa jest Talis. Tutaj właśnie w naszej wizji mamy, mamy dwa pomysły, które chcemy zrealizować. Po pierwsze jest to, że chcemy wnętrz, miejsce powiększyć. Z tyłu mamy, to jest ten Air Extend, tutaj z tyłu, to, to jest Air Extend.
Tak, tak.
Pompujemy to.
Pneumatycznie pompowane to jest, tak?
To można też ręcznie, to, to jest dwa, trzy razy kilka.
Można ręcznie. Okej. No i co, wydłużamy przyczepę o prawie metr, tak?
Do, dokładnie, to jest tutaj z tyłu, za tym będzie łóżko. Zaraz będziemy widzieć, mamy rozmiary łóżka dwa metry na metr siedemdziesiąt.
Okej.
I później jak wejdziemy, to zobaczymy właśnie, jak fajnie daje właśnie poczucie pokoju. Że...
Mhm. A oprócz tego mamy na spodzie, tu gdzie zwykle jest garaż w kamperach, czy przy, rzadziej w przyczepach, mamy dodatkową przestrzeń, którą też możemy wypełnić materacem. Znaczy materac już jest, tak? On jest składany.
Dokładnie. Dokładnie. Tutaj można, można tutaj też po prostu ściankę sobie postawić, żeby tutaj rowery wstawić albo jakieś inne urządzenia.
Aha.
Tak po niemiecku to mówimy na to Kinderhöhle, czyli jaskinia dla dzieci. To jest taki jakby pokój dla dzieci.
Okej.
To jest właśnie tak wydekorowane, że mogą się tu bawić, że mogą tu spać i...
Aha. I od razu wyjaśnijmy, nie, nic nie stanowi, nie jest przeszkodą, by tutaj w tych drzwiach, w tej klapie było okno na przykład.
Dokładnie, dokładnie.
To jest koncept.
Tu, tutaj to jest inspiracja, koncept. Właśnie zbieramy też e, opinie ludzi, którzy tutaj przychodzą i tutaj można jeszcze właśnie to wszystko...
Okej.
E...
Okay. Ta kanapa tutaj to jest element dekoracyjny, czy ona ma uzasadnienie?
Nie, ta ona, ona ma funkcję i właśnie tutaj chodzi o te nasze dwa koncepty, bo po pierwsze chcemy właśnie powiększyć e, po, powierzchnię od środka i od zewnątrz.
Okej. Mhm.
Chcemy mieć właśnie e, możliwość wyciągania e, elementów, na przykład właśnie o tą kanapę i stół, który tutaj stoi za panem, e, żeby je wyciągnąć z przyczepy i postawić na dwór.
Mhm.
To jest e, ten sam stół, który właśnie używamy w przyczepie, ale jak chcemy ją wystawić, to tutaj mamy tak jakby nóżkę, ten X i stawiamy sobie i razem właśnie z kanapą można tutaj też taki namiot sobie w sumie przyczepić do przodu i to dokładnie.
Aha, aha. Jasne. Tu wyjaśnijmy, bo to jest ciekawostka.
Tutaj właśnie wszyscy się o to pytają.
Taki, taka strefa barbecue, jak to nazwać?
Dokładnie, to jest kuchnia, to jest nasza, nie jest jakaś dodatkowa kuchnia, która leży w bagażniku, tylko to jest nasza kuchnia, którą też używamy w środku i mamy, tak.
Czyli to jest element wyciągnięty z zewnątrz?
Tak, to wyciągamy, można z zewnątrz sobie postawić i mamy tutaj możliwość właśnie sobie gotować, jak, jak pogoda pozwoli, albo w namiocie po prostu i wtedy W samym czasie mamy w środku więcej miejsca.
Aha.
Tutaj jesteśmy elektrycznie, to jest indukcyjny.
To jest kuch... Aha, czyli indukcyjna, tak?
indukcyjny. W tym koncepcie właśnie próbujemy nie używać gazu, kompletnie nie.
Aha.
I tutaj jest przymocowane u boku technologią nano. Można sobie nastawić na swoją jakby wysokość i po prostu znowu ściągnąć. To jest...
Czyli to można regulować tutaj?
Tak, to można robić. To sobie tak jak taśmę klejącą, tak niby, nie? To, to jest nanotechnologia.
A, okej, no dobra.
Tu, tutaj to.
No rozumiem. No.
I tutaj właśnie myślimy, żeby na zewnątrz można jeszcze tutaj e, zrobić gdzieś e, wtyczkę, żeby na zewnątrz mieć e, prąd.
Aha. Okej.
I drugi pomysł, i tutaj właśnie wychodzi właśnie ta ładna sylueta, która się rzuca w oko od razu, jest to, że my chcemy tutaj być bardzo lekko, żeby mało samochody mogliby ciągnąć, więc
Äh, ja, ich muss jetzt nochmal schauen mit den Kleinen, weil ich glaube, da D T C habe ich parallel
Aha.
musimy być gdzieś poniżej tysiąc dwieście kilogramów bagażem i również chcemy, żeby samochody elektryczne byłyby w stanie to ciągnąć i tam jest właśnie jeszcze bardziej ważne niż waga jest aerodynamika i tutaj w symulacjach wiatru, oporu jesteśmy, ten, była inspiracja z bioniki, czyli jak ryba płynie przez wodę.
Elektryczne, tak? No to to widzimy. E, mhm.
Tutaj właśnie powiedzmy, że płyniemy przez powietrze na ulicy i to jest z przodu mamy właśnie taką wąską główkę dokładnie i wtedy się rozszerza i jak się idzie w tył, no to właśnie ona znowu się węż, węż.
Aha. No jest zwężenie. Mhm. A zwęża. A wyjaśnijmy tutaj ten element. Co to jest? Bo to jest taka klapa do góry, tak?
Dokładnie, to jest po prostu klapa, żeby właśnie w tej syluecie, której tutaj mamy, idealnie wykorzystać e, całe miejsce.
No ale tu nie ma miejsca na butle, bo butli nie ma w ogóle, tak?
Właśnie, to ak- aktualnie jest tak w tym koncepcie, że, że nie będziemy używać butli, ale tutaj jest dosyć miejsca na inne rzeczy, nie?
Aha.
Dość, dosyć głęboko.
Jedna duża przestrzeń, tak naprawdę, taka loftowa, bo można powiedzieć.
To dokładnie. Tutaj najpierw jest ten wow efekt, że się wchodzi.
Aha. I co mamy też chyba y, po, też zamiast szafek podsufitowych te elementy z Habitona?
Dokładnie.
Czy to jest inspirowane?
To, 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 to jest to właśnie taka trochę mała inspiracja jak w Habitonie, że po prostu możemy modularnie sobie wyciągać.
Aha. Tak. Czyli przesuwać, wyciągać, dokładać.
Dokładnie. I tutaj jest właśnie tak jak z magnesami.
Aha.
Tutaj mam swoje szafki, wchodzę tutaj do środka i tutaj można je tak samo sobie wyciągnąć i pakuję w domu albo idę na zakupy i dokładnie wiem, ile ja mogę sobie zabrać ze sobą i, i po prostu sobie tutaj montuję z magnesami i klipami.
Aha. I montuję. Klik, klik. Dobra. No i co, mamy na tyłach tą y, sypialnię, która jest wydłużana o ten element dmuchany, tak?
Dokładnie. Dwa metry na metr siedemdziesiąt.
siedemdziesiąt, okej. Materac pewnie wygodny, tam składany, on po prostu wędruje do, do, do pionu, tak?
Do, dokładnie, do środka. No właśnie wypuszczamy powietrze i, i klapę zamykamy od zewnątrz i nie można niestety.
Aha. A to można zademonstrować, jak to działa? Nie można, <laughs> okej. Mamy tą przestrzeń Tą jaskinię dla dzieci, tak? Czy ten pokój zabaw?
Dokładnie, albo dla psów, albo...
No, no też, jasne, dla ulubieńców, pupili.
I tutaj właśnie te dwa elementy, tutaj ten stół oraz e, ta kanapa e, wychodzą, można wystawić na dwór.
Tu jest ten stół. A, i tu jest ta kanapa. No ale tu widzę, ten stół jest zamontowany na stałe.
Nie, niekoniecznie, tutaj e, tylko na samym spodzie to zostaje, a ta nóżka wychodzi.
A, tu jest element.
To jest właśnie tak.
A, i wtedy do tego krzyżaka montujemy, tak?
Dokładnie. Mamy też e, w innych naszych modelach, w Lineo na przykład już jest taki stół, który można wyciągnąć w ten sposób właśnie.
A. Mhm. A rozumiem, musimy stół wyciągnąć, a potem dopiero możemy wyciągnąć kanapę, tak?
Tak, znaczy kanapa, kanapa, która stoi na zewnątrz, to są poduszki, które są na, na desce, która stoi na dwóch nóżkach.
A ona jest... Ile ona? No, no. No i cóż, tutaj mamy na, na części, że tak powiem, dziobowej, czy przy dyszlu wygospodarowane miejsce.
Dokładnie.
Prysznic jest, to standard, tak?
Prysznic. Tutaj mamy o, umywalkę małą.
Umywalka, no a, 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 że tak powiem W C wysuwane?
W C właśnie mamy pod spodem, chwileczkę. To jest taka na sucho, że wyciągamy sobie tutaj
Aha.
i stawiamy i taka na sucho.
No tak, tak, bezwodna Trelino, okej. No i tu mamy lodówkę, Slim, tak?
Dokładnie, tak proszę.
Okej. Nie wiemy jakiej firmy, czy wiemy?
To nie widać, ale to też nie jest fi-, fi-, finalna decyzja.
Okej, no bo to koncept. No tak, no tak.
To po prostu pokazać, jak tutaj te pomieszczenie wykorzystać.
No i po drugiej stronie w, tej, w tym zwężeniu mamy, mamy, o, to ciekawe, to jest ten element.
I tutaj właśnie to, to właśnie ta kuchnia, która stoi na dworze.
To lekkie jest.
To, to jest tylko teraz kamień, nie?
A, rozumiem, czyli to jest tylko koncept, a jak to będzie wyglądało i z czego, zobaczymy.
Żeby pokazać. To...
Czy to są prawdziwe...
<laughs> Wszyscy tak myślą, ale, ale nie.
A, ale robi, robi wrażenie faktycznie ceramiki, no.
Tak, tak, tak.
No jest ładne to, jest ciekawe na pewno. No i powtórzenie z Habitona, rozumiem, tak?
Tutaj, tutaj jeszcze nie działa, ale można pokazać.
A, <laughs> tu można pogadać. Dobrze.
Tutaj po prostu jest, tylko po-, pokazujemy, gdzie będą miejsca na szafki, nie?
Aha.
Ale
Okej.